Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, zrobił się niesamowity wręcz rabarbar po tym, jak w nocy doszło do naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej przez kilkanaście podobno dronów. I ja tak od rana obserwuję, co dzieje się w polskim internecie. Wielu specjalistów tłumaczy, że faktycznie może to być celowe działanie Rosji, która testuje NATO i Polskę. Inni mówią, iż w ramach obrony takie drony się zakłóca, żeby nie doleciały do celu i przez takie zakłócenia one głupieją, przez co mogą polecieć po prostu w zupełnie inne miejsce. Mogły to być zatem drony wymierzone tak naprawdę w terytorium Ukrainy, ale pan prezydent Zełenski, jak podaje Reuters, stwierdził, że co najmniej 8 dronów uderzeniowych było wymierzonych w Polskę, sugerując, że to nie był żaden przypadek, a celowe działanie i jawny atak Rosji na teren naszego kraju. No ja to bym na tym etapie nie był niczego taki pewien, bo już raz z tego, co sobie przypominam, coś u nas spadło w Przewodowie, zginęło zresztą dwóch polskich obywateli i na początku też nic nie było jeszcze wiadomo, ale narracja była taka sama dokładnie jak teraz, że to oni, że to na pewno celowy atak, że już się zaczęło. Finalnie okazało się, że było jednak trochę inaczej, niż mówiła oficjalna wersja. Sama obserwacja natomiast tego, co dzieje się w internecie, jest bardzo ciekawa, bo sam przyznaję, że myślałem, iż od rana będzie tam totalna panika, a okazało się, że tysiące Polaków nie dało się tak łatwo w to wciągnąć i zastraszyć. I wprost piszą, że dopóki sytuacja nie zostanie całkowicie wyjaśniona, nie wierzą ani w wersję prezydenta sąsiadującego z nami państwa, ani w wersję mediów. Według ogromu internautów ta sytuacja może być po prostu kolejną próbą wciągnięcia Polski w konflikt, zwłaszcza że sytuacja miała miejsce jeszcze zanim minął chociaż jeden dzień od tego, jak prezydent Karol Nawrocki powiedział oficjalnie w Helsinkach, że nie zamierza wyrazić zgody na udział polskich żołnierzy w tym, co dzieje się w tym momencie na Ukrainie. Czy zatem sytuacja z dronami to było celowe działanie Rosji? Być może. A być może wcale nie. Polecam podchodzić do tematu z dystansem, bo tam, gdzie rozgrywają się wielkie sprawy, wielkich ludzi, każdy próbuje przepchnąć wersję, która jest korzystna wyłącznie dla niego.